Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam zrobić czytanie na tydzień od dwudziestego pierwszego sierpnia do dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla wszystkich znaków. Tradycyjnie czytanie zrobię na dwóch taliach. Zacznę od tej talii. Pierwszy znak to jest baran. Tradycyjnie wylosuję dwie karty. Rycerz monet i rycerz kielichów. To jest tydzień dobrej komunikacji oraz stabilności finansowej. W tym tygodniu osiągniemy swój cel. Do celu będziemy szli pomału, ale osiągniemy cel, spłacimy. W tym tygodniu może powrócić sprawa lub osoba z przeszłości. Niektórzy mogą się zauroczyć, romansować. W tym tygodniu będziemy mieli dobrą kondycję finansową. I tego Wam życzę. Następny znak to jest byk. Giermek buław. Giermek mieczy. To jest tydzień komunikacji, która może nas zachwycić lub zdziwić. Możemy być uszczypliwi, albo ktoś w naszym kierunku będzie uszczypliwy. Należy wyjaśnić sprawę z przeszłości. Również trzeba postawić na swój rozwój osobisty, sięgnąć po pomoc i nie bój się poprosić o pomoc. Również nie będzie polemiki. Dojdzie do porozumienia. To porozumienie da nam dużo korzyści. I tego Wam życzę. Bliźnięta. Pustelnik. Sprawiedliwość. To jest takie wycofanie się z roszczeń. Będziemy kierować się rozumem i racjonalnością. Trzeba rozważyć wszystkie plusy i minusy. To jest tydzień uczciwości, rozliczeń i spokoju. Wrócimy do spraw zaległych w sensie społecznym i praktycznym. Podpiszemy dobre umowy, wyciszymy się. Zbudujemy kodeks moralny, który powinien, powinien stać na piedestale. Również należy zwrócić uwagę na wartości. Dziękuję. Dbaj o siebie. Kolejny znak. Rak. Rydwan.
Dziesięć kielichów. To jest tydzień sukcesu, radości i zdecydowania i zadowolenia. Dostaniemy pomoc od życzliwej kobiety. Niektórzy wybiorą się na spotkanie, na wesele czy inne przyjęcie. Również odniesiemy sukces w sprawach zawodowych. Nawiążemy nowe kontakty, kontakty towarzyskie. Niektórzy wyjadą, a niektórzy pomyślą o zakupie samochodu. To jest tydzień dobrych zmian. Otrzymamy dużo wiadomości, dużo informacji. To może być naprawdę miły tydzień. I tego Wam życzę. Lew. Cesarzowa. Dziesięć buław. To jest tydzień zakończenia procesu, czy wielu procesów. Jesteśmy na ostatniej prostej. Kończymy dźwigać odpowiedzialność za kogoś niedojrzałego. Załatwimy dużo spraw. Dużo spraw się wyjaśni. Otworzymy oczy na pewną sprawę czy osobę. Postawimy na siebie. Zadbamy o siebie. Zadbamy o swoją kondycję. Będziemy mieli dobrą sytuację finansową. I tego Wam życzę. Panna. Trójka kielichów. Siła. To jest tydzień dobrego i miłego kontaktu. Zakończymy szczęśliwie swoje plany. Wyjdziemy ze swojej strefy komfortu. Będziemy aktywni, zdecydowani, seksualni. Również to może być tydzień nacisku. To jest tydzień takiej wiary, wiary w siebie i w swoje możliwości. Będziemy komunikatywni. Nie, nie będziemy stronić od żartów, od zabawy, od luźnej komunikacji. Dziękuję. Dbaj o siebie. Waga. Osiem monet. Rycerz buław. Krew to nie woda. W tym tygodniu do sprawy podejdzie, podejdziemy sumiennie, drobiazgowo. Będziemy systematycznie. Niektórzy podejmą się edukacji, a niektórzy załatwią sprawę w urzędzie. Przepędzimy wroga, ale go jeszcze nie pokonamy. Również niektórzy uświadomią sobie o popełnionym błędzie. Dziękuję, dbaj o siebie.
Skorpion. Karty przełożyłam i wlosuję tradycyjnie dwie karty. Osiem mieczy i dziesiątka mieczy. Grubo. Nasza dezorientacja będzie większa od realności. To może być tydzień blokady emocjonalnej, ograniczenia. Będziemy mieli dobrą organizację pracy. Otrzymamy nagrodę finansową. Ciąg przeciwności kończy się i zaczyna się zmiana na lepsze. To nie uczucie Was trzyma, ale trzyma Was odpowiedzialność, obowiązek i codzienne sprawy. Dziękuję, dba o siebie. Może przejdę teraz do tej talii. Kolejny znak po skorpionie jest strzelec. Trójka kielichów. Królowa kielichów. W tym tygodniu nawiążemy ciekawe kontakty. Będziemy otwarci, komunikatywni. Posłuchamy swojej intuicji. Szczęśliwie ukończymy swój plan. Rozwiążemy stare problemy. Nawiążemy kontakty towarzyskie. To jest szczęśliwy zwrot w danej sytuacji. Spędzimy czas w gronie przyjaciół. Również możemy ukryć, ukryć swój ból pod maską uśmiechu. Dziękuję, dba o siebie. Koziorożec. Królowa buław. Sześć monet. To jest tydzień rozliczenia, dopłaty, wypłaty. Kobieta będzie pomocna. Albo my pomożemy kobiecie. Otrzymamy wsparcie. Niektórzy zaangażują się w remont w domu. Zyskamy dużą świadomość. Otworzymy oczy na pewną sprawę czy osobę. To jest tydzień inicjatywy, działania, komunikacji. I tego Wam życzę. Wodnik. Król buław.
Piątka monet. To jest tydzień myślenia co dalej. Sięgniemy po pomoc lub damy pomoc. To jest tydzień dużego działania. Również podkreślimy swoją, podkreślimy swoją osobowość. Będziemy odważni, komunikatywni. Załatwimy sprawę w urzędzie czy z mężczyzną. Będziemy mieli dobrą sytuację finansową. To jest tydzień takich plotek. I również zrealizujemy swój plan. Dziękuję, dbaj o siebie. I ostatni znak ryby. Księżyc. Dziesięć mieczy. Bardzo podobną sytuację ma Skorpion. Przesłuchaj, przesłuchaj Skorpiona jeszcze raz. W tym tygodniu możemy mieć trudne połączenie ze Skorpionem. Trzeba otworzyć oczy, zobaczyć prawdę. Trzeba rozwiązać stare sprawy albo starą sprawę. Trzeba zerwać ze schematem myślenia, swojego działania. To jest tydzień tajemnicy, braku wiedzy lub przed nami może być coś ukryte, ale za dnia przyjdzie odpowiedź. Dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego, dużo miłości i serdeczności. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.